Love isn't always on time. Whoa, whoa, whoa.
Dzień dobry!
No ja pierdolę. To było najbardziej wykurwiste i lamerskie przywitanie, jakie w życiu zrobiłem.
No wiem.
Kurwa, zawsze taki
Dzień dobry!
No, ale teraz już za późno.
No, przegrałam życie.
No.
No totalnie.
Cześć, jestem Wojak.
Mam na dworze stojak.
No kurwa, czekam aż na ciebie.
Ja miałam powiedzieć dzień dobry.
No, przedstaw się.
Sajan, dzień dobry.
Tak, dzień dobry. Dżemik. Witamy was w wersji 1.3.06. Teraz to będzie high quality, bo się wszystko pozmieniało. Mój ekwiwalent zaczął wyglądać dziwniej. Mój platynowy młot jest zajebisty. Co to jest? Water Walking Potion, ja pierdolę.
Pikselowe monety.
Sama jesteś.
<laughs> Pikselowa.
No, tak krzywy ryj, że aż prosty.
No.
Shit. Co?
Codziennie rano sobie prasuję twarz, żeby jakoś wyglądała.
Meteoryt. Fail. Nie meteoryt, tylko gwiazdka. Dobra, to co robimy w tym odcinku?
A ja mam wybrać?
No nie wiem, no mamy parę opcji. Możemy kopać dalej, iść sobie kopać, albo coś zajebistego sobie tu budować i rozmawiać.
A masz jakiś plan na budowę?
No tak.
No to buduj. Chyba że potrzebujesz materiałów, to idziemy po rudę. <laughs>
No to jest opcja. A, no to o czym chcemy porozmawiać? Może o homoseksualizmie, co nie myślisz?
Nope.
Dlaczego no?
Znaczy nie przeszkadza mi jak.
Przecież Harley i Timmy żyją sobie wesoło w kaktusowej łodzi podwodnej.
Dopóki nie mają dzieci, to się zgadzam.
A co jeśli będą mieli dzieci?
<laughs> Zabiję.
Dlaczego? Przecież Timmy sam prawie jest dzieckiem.
Nie interesuje mnie to.
Ja pierdolę. Jakie kurwa gestapo z ciebie.
<laughs> No to <laughs> jestem przeciwko.
Dlaczego jesteś przeciwko?
Znaczy nie jestem przeciwko, jak są... No, wiesz co.
No właśnie nie wiem.
Nie są w małżeństwie.
W związku.
Małżeńskim. Bo w związku mogą być. Mi to nawet nie przeszkadza, żyją sobie własnym życiem.
Ale co ci przeszkadza, żeby mieli wyjść za mąż?
Znaczy, dobra.
Co ci to przeszkadza?
Może być za mąż, ale w sumie dla mnie to jest, wiesz, związek między kobietą a mężczyzną, więc tak zbytnio nie, ale tak wiesz, no. Znaczy, żeby mieli wyjść za mąż, znaczy, no, ślub wziąć, <laughs>
She.
to spoko, nie? Ale tak bardziej, no ja się na to nie zgadzam.
No, czemu nie mieliby mieć dzieci? A córeczkę?
No. Nie lubię kobiety.
A dwie matki jakby były, to co? To mogą mieć córeczkę?
No. <laughs> Wyobraź sobie, że biegnie taki mały pernek i woła do mamy: mamo, mamo, mamo! Która? Nie wiem. <laughs>
No, co to źle?
No a gdzie tato?
W Albanii.
Bo coś jest wymyślone to słowo, nie? Żeby nazywać.
Tata?
No.
No to może być dwóch tatów od razu.
No a gdzie mamuś wtedy?
No to dwie mamusie. A taki rozwięzły związek.
Ja, ty jesteś za tym, Boże. Prawda?
No to się... Nie, no co ty. Jak to się nazywało? To się nazywa chyba poligamia. Kiedy jest tam na przykład jeden facet, a pięć kobiet.
Serio, no.
I żyją wszyscy szczęśliwi, nie?
A to też jest dziwne. W ogóle jest taki program w telewizji, nie?
Znaczy, no jest.
To jest beka.
Znaczy wiesz, jak ktoś chce tak żyć, to niech tak żyje.
No to mi to tam nie przeszkadza. Bardziej mi to nie przeszkadza niż właśnie homoseksualizm. Ale w ogóle oglądałam tylko...
Mniej ci przeszkadza to, że facet bierze trzy siostry, bierze z każdą ślub i ma 50 dzieci? To ci mniej przeszkadza niż to, że dwóch gejów miałoby dziecko?
No bo to geje. <laughs>
No ja pierdolę.
No.
Tolerancja level hard.
<laughs> No ale no wiesz, no kurde. Facet z facetem też jest inaczej niż facet z kiloma.
Z kinomaniakiem, co?
<laughs> Z kilkoma kobietami. Wiesz, to jest takie, wiesz, nie? Mi to tam przeszkadza. Osobiście. Co robisz? Zepsułeś sobie ścianę.
Chroń mnie!
Antywirus.
Chroń mnie, kurwa.
Okej.
Dobra, wracamy. Co ty tam mówiłaś o kinomaniakach?
Nie, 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 że oglądałam właśnie o gościu, który miał za siostrę, nie? I beka w sumie, nie? Bo no żony, wszystkie 5 sióstr chyba, albo 4.
Co miał za siostrę? O ja pierdolę.
I to było coś takiego.
I wszystkie rude.
I to było coś takiego, że w poniedziałek miała jedna.
A, oglądałem w ogóle serial i było to w serialu. W kości to było. I było, że miał jakiś tam grafik, że w końcu jedna postanowiła go zabić.
I jej wyszło. Nie, że ona chciała, żeby on zachorował, bo ona się miała nim opiekować, jak jest chory, żeby więcej czasu z nią spędzał i go przypadkiem zabiła, tak.
A, nie, a to było coś takiego, że on miał taką regułę, że jego pierwsza żona jest najważniejsza i spędzał z nią 2 dni?
O, on też tam tak miał.
No, a czy tam 3 dni, już nie pamiętam, a zresztą miał po jednym dniu, nie? I miał tylko jeden wieczór.
A beka.
To było takie dziwne.
O kurwa, marzenie każdego faceta.
Nie?
W ogóle, co to było? Co jest, kurwa? Romuś. Pum, pum.
Wirusy?
W ogóle wszystko to jest ten sam jeden program ciągle się pojawia.
Tum, tum, tum. A może to są inne pliki po prostu? A są wszystkie. Tum, tum, tum.
Tylko że ja ten... Usuwałem ten program. Może pliki po nim zostały.
No właśnie.
Shit.
Miejmy nadzieję, że nic takiego nie będzie z komputerem, nie?
No!
<laughs>
Dobra. Wow, przygody na nagrywanie. Kurwa, ja się wjebałem. Pam, pa, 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 pam, pam.
Co ty robisz?
Tu, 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 tu.
Twoja postać ma wysokość na 3?
Rampa? Tak.
Ale on wysoki.
A jest szeroki na dwie.
Ale grubas.
Nie tak jak ty. Wow!
Jesteś grubszy ode mnie, nie pierdol.
Może jestem grubszy od ciebie, ale to ty dzisiaj nie byłaś w stanie ubrać własnych spodni.
Nie spodni, tylko spódniczki.
Wow!
A nie, spodnice też.
Spodni też!
A nie moja wina, że jesteś z zagranicy.
Wow! Nie moja wina, że masz grubą dupę.
No ja też nie, po prostu za dużo jem.
Wow!
<laughs>
<laughs> To w ogóle nie twoja wina. I co, moje spodnie też są z zagranicy. Pewnie z jakiegoś Azerbejdżanu. Gdzie małe azerbejdżańskie dzieci sklejają Adidas za 2 złote.
Nie, nie, nie.
Na godzinę.
Ja bym pierdzielała materiał.
Mniam, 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 małe dzieci. Mm.
<laughs> Bym jadła małe dzieci. <laughs>
A ja bym jadł szczeniaczki.
No, szczeniaczki już nie.
Dlaczego nie?
Bo to szczeniaczki.
To tak jak małe dzieci, tylko ma ogon i nie mówi. I nie krzyczy jak boli.
No ale właśnie nie, bo ma...
No to ma krzyczeć jak boli.
Nie! Bo słodkie pieski mają słodkie oczy, a dzieci...
Słodkie pieski mają słodkie oczy?
<laughs> Słodkie pieski mają słodkie oczy! A dzieci to takie, wiesz, takie wypierdki, nie? Trochę. Wredne biegają.
W ogóle biegają w kółko, srają pod siebie, nie? W ogóle kto wymyślił dzieci, nie?
No.
Kto je opatentował?
<laughs> Nie wiem. Ja nie.
Jasne. Każdy, kto tak robi, tak mówi. Wow!
O, nie.
No, dokładnie.
Nope.
Have I man rich man.
Ser by mi się przydał. Niam, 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 niam.
Ser?
Sen! Ty mnie słuchaj.
Ser!
Ser bym też zjadła.
Kurwa, lubię ser.
Ja też.
Nie, ty nie.
W ogóle
W ogóle... <laughs> Nie, ty nie możesz lubić sera, bo ci nie pozwalam dzisiaj.
mam 8 paczek
Mam 8... B.
No co, nie spałam. Niesenność robi swoje, nie? Mam...
Niesenność w ogóle, co?
<laughs>
Nawet kurwa nie jesteś w stanie tego powiedzieć.
No. Mój mózg nie pracuje, ale mam 8 paczek mozzarelli w lodówce.
Dobra. Kurwa, robię ci nalot na mieszkanie.
A to jest takie, wiesz, moja siostra mi kupiła 4 paczki, bo lubię mozzarellę.
Siostra ci kupiła 4 paczki mozzarelli? Cześć, cześć siostra, wróciłem ze sklepu. Przyniosłam ci trochę mozzarelli. Ale na chuj mi 4 paczki mozzarelli? Nie lubisz mozzarelli? No lubię, ale na chuj 4 paczki. Zamknij ryj.
Ale ona mi kupiła, nie? I jeszcze dokupiła 4 kolejnego dnia, bo stwierdziła, że już zjadłam. I 8 tak paczek sobie leży u mnie w lodówce, ja nie chcę mi się ich jeść.
To pizzę z nimi zrób.
Nie, bo moja rodzina się odchudza z tego, że jest...
Chuj mnie to obchodzi. A, zagiąłem cię.
Mnie też, no ale wiesz tam. No wiesz, no.
No ale mozzarella jest zdrowa, smaczna i w ogóle.
No dobra, ale pizza już nie.
Oj, zamknij ryj.
<laughs>
Pizza jest zajebiście zdrowa.
No.
No, no. No, no, no.
No.
No, no.
Dokładnie, dokładnie nie.
To samo mówiłaś, kiedy umierałaś na ołtarzu ofiarnym.
Ja byłam w kościele. W ogóle... <laughs>
Nie, w kościele nie ma ołtarza ofiarnego. Znaczy, jak ostatnio byłem w kościele, to nie było, <laughs> ale...
Nie, ale tak sobie... U ciebie w kościele nie ma? O, cień jest.
No i to było słabe.
<laughs> Wiem.
Chociaż jesteś świadoma swojej słabości.
No.
A gdybym ci tak chuja w gówno w uchu włożył?
Lepiej nie próbuj zabijać.
Zabijesz mnie, jak ci włożę chuja w gówno w uchu?
Tak.
Shit.
No.
To chyba nie fajnie.
Nie, to zajebiście.
Chcesz mnie zabić?
Jeszcze nie.
Ale dzisiaj już chciałaś.
Tak.
Czemu?
Chyba wiesz czemu.
Nawet nie pamiętam.
<laughs> Ale chciałam.
<laughs> Też nie pamiętam, ale umrzyj.
A, bo udawałeś muchę.
A, tak, biegałem w kółko w jej okularach i robiłem bzzz. No masz okulary jak oczy mucha.
No to fajne.
No, jak oczy muchy.
No to mi się nie podoba, Boże, co za człowiek.
Nie mówię, że mi się nie podobają.
Jasne, jasne.
Właśnie ci kurwa je komplementuję, a ty, że mi się nie podobają.
A, bo mówię, że jak muchy. <laughs> Mucha.
Bo jak oczy muchy wyglądają.
Jak oczy. Ja, ale fajne.
No kurwa. Właśnie gdzieś slime umarł. Albo królik.
Jak to slime umarł?
Nie wiem, słyszałem takie... Tak jakby ktoś coś zdechł.
Aha.
Ale kopanie ścian jest żmudne. Ja pierdolę.
A, no.
Kutas!
Nieładnie tak mówić. Jesteś taki niekulturalny i w ogóle taki...
No. A ty jesteś ruda.
Nie, nie jestem ruda.
Nie jesteś ruda.
Jeszcze. <laughs>
Mm.
No może się przefarbuję na rudą albo na brąz.
Jak się przefarbował na brąz, kurwa. Szpachlą do ławek, taką wiesz, brązową. Tym, jak to się nazywało? Ta reklama taka zajebista z wehikułem czasu była. Widaron! <laughs>
O, kurde, farbą do drewna.
Jak będziesz spała, to ci przefarbuję włosy Widaronem.
Farbą do drewna.
No tak.
Włosy.
No, będzie trzymała 5 lat gwarancji, nie? Czy tam 3.
<laughs> Jak mi kurde wyżre włosy i będę łysy, to pójdę z reklamacją.
Nie będziesz Nie wyżrę włosów, nie będziesz musiała ich w ogóle myć przez te lata.
Co? Nie.
No, wiesz, Widaron chroni i pielęgnuje.
Ja może nie chcę mieć włosów.
Nie chcesz mieć włosów? Okej. Mogę to załatwić.
Nope, nope, nope.
A, tu jest koz.
Czy to jest łóżko z kaktusa?
Jojo! Shit. Nowa broń.
To jest broń?
Tak, łóżko z kaktusa to broń. No, jojo dodali w tym update'cie. Jako broń. Jest ileś tam zajebistych rodzajów jojo. I można nim napierdalać, wiesz.
Ja bym to pobrał, jak ja lubię jojo.
Wiesz, że jojo ponoć kiedyś powstało jako broń na samym początku?
Jak czym się walczyło? Pewnie kurde ten, jak to się nazywa? Dusiło się sznurkiem.
Nie, no wiesz, rzucało się jak kamienie, tylko sznurkiem się ściągało z powrotem.
Bo mówię!
Nie dusiło się sznurkiem. Ja pierdolę!
Ja wiem swoje.
Chuj, wiesz, kurwa. Gówno widziałaś i w dupie byłaś.
Nie, jeszcze nie. <laughs>
Brzmi mraźnie.
No.
Ty?
Co to w ogóle za pomieszczenie?
To będzie magazyn.
Oh.
Co ja właśnie zrobiłem?
Nie wiem.
A może to zrobię pokój alchemiczny. Potrzebuję wooden floorsy. O, są wooden floorsy. Pum, pum, pum. Mogę zrobić coś fajnego? Zrobię to. To.
Zrobisz to.
Zrobiłem to.
Mówisz. <laughs>
Mówię. No, musimy zagrać razem. Kurwa, co ja zrobiłem? Musimy zagrać razem.
Coś tego, że idę tą grę drugi raz na oczy. <laughs> Nauczysz mnie. Zepsuję pół mapy. Będzie dobrze.
No każdy kiedyś zaczynał.
No.
No. Ale nie na tym świecie będziemy grali przecież.
Co ty?
Nie dopuszczę cię.
Co, boisz się, że coś ci zepsuje?
Nie no, skąd?
Co to jest?
Co?
Co to jest, ty mi powiedz.
To są platformy.
Po co?
No żeby po nich schodzić.
Co, pseudoschody?
No tak. Brzydkie?
No fajne, tylko tak...
No bo to są platformy. Tu nie ma drabin jak w Minecrafcie.
No wiem, ale... Oj Boże, co za... <laughs> To, że śpię, to nie znaczy, że nie
O ja, skrzynka się otwiera, jak się patrzy do niej. Tego też nie było. Zajebiście. Absent! Absent! Co ja w ogóle robię?
Ej, to wygląda jak sukienka.
Co?
To jest monet.
O!
Serio, nie widziałeś?
Bardziej wyglądało jak wieża radiowa.
Nieprawda. <laughs> Nieprawda, nie zgadzam się.
A, okej. Zrób sobie własną kupę ze złota.
No.
Myślę, że następny filmik będę musiał zrobić w timelapsie. Jak buduję to gówniane miejsce. Bo teraz trzeba się żegnać powoli.
No, no. Ale patrz, centralnie to wygląda jak sukienka taka złota.
Sama jesteś kurwa sukienka.
Albo kurde, jak nie wiem to.
Jak twoja stara.
Nie mam mamy, nie mam starej.
Nie mam mamy, nie mam starej, co?
<laughs> Ja mam mamę.
W ogóle co? Co? Co?
Pstro.
Gówno! Ło!
Twoje.
Na twoim ryju!
O!
Ło! A.
<laughs> To było dobre.
A.
A! A!
A. A.
Ej, wiesz co?
No.
Gówno! Ej, jest piąta.
Tam, tam, tam. To jest zegarek?
No właśnie tak się kurwa dziwię, o co chodzi.
Budzik. Dym, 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 dym.
<laughs> Pi, pi, pi.
Piąta. Piąta i spać.
Ja nie mam zegarku nigdzie. Kurwa, co jakiś czas widać godzina po prostu sama pojawia. W ogóle... Kurwa. Ja pierdolę. O, teraz żel wypada w kolorze slajma, jakiego się zabiło. To jest fajne. Kamame! Pum.
No to jest takie fajne. Taki duży slime. Boom! Nope. Jeden. Mały. Taki.
Glut.
No.
Trzeba tam będzie zrobić ekspansję.
Dobra.
Kupa. A gdybym ci powiedział, moja droga, że masz kupę na twarzy, co byś się zrobiła?
Dzień dobry. <laughs> Coś jeszcze. Albo powiedziałabym knupnycka.
Knupnecka.
Tak, knupnycka.
Lubię, jak dziewczyny mają kupę na twarzy.
<laughs>
<laughs> Shit.
O, no, no, no.
No dosłownie, shit.
O nie.
A, ja tu mam zegar, dlatego mi godzinę chyba podaje. Co ja mam tu w skrzynce?
Tam.
O, mam gwiazdki.
Masz oko.
Do przywoływania Eye of Cthulhu.
Co?
Bossa, takiego totalnie pierwszego w grze, jakiego się powinno zabić.
Fajnie.
Czekaj, zrobię sobie zajebiste.
Co z tych gwiazdek się robi? To się
Robi się mana gwiazdki.
Jak to robi? A.
Zwiększa ci poziom many. Dzięki temu jesteś zajebistsza. Kurwa, zrobiłem o dwie za dużo. Shit. I teraz będę moim swordem napierdalać czary mary.
I to się nie zużywa?
No te gwiazdki się zużywają, ale ten miecz zużywa tego tak mało, że tego wręcz nie widać.
Beka.
O. Ja. A to skurwiel.
Co to jest? To jest zombie?
Tylko taki z nabitymi w ryj strzałami.
To wygląda, jakby on miał zbroję tak trochę. Świnia.
Też cię kocham.
Nope. <laughs>
Ja wiem, co wyglądamy.
Mushroom!
Butcher, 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 mushroom, mushroom, butcher, butcher, butcher.
Mushroom, mushroom.
Butcher. Butcher.
Jak to zaleciało?
Butcher, butcher, butcher. No, to chyba koniec przygody na dzisiaj.
Mhm.
Sie!
Manko.
Kurwa, weź.
<laughs> Takie bezpłodne.
Sam jesteś bezpłodna.